Zapraszam Was dziś do naszego jesiennego ogrodu. Będzie bardzo energetycznie, kolorowo i swojsko. Chodźcie!
This is heaven. This is heaven.
Ale mamy piękną pogodę. Pomyślałam sobie, że to taki ostatni dzień e, cudnej jesieni i że sobie wspólnie poszwendamy się po naszym ogrodzie. Zapraszam Was dziś do oglądania tego, co ja tu oglądam codziennie, e, do tego zachwytu od września do tak naprawdę listopada, bo nasz ogród, tak jak widzicie, nawet pod koniec października, e, na początku nawet listopada, czasami w połowie grudnia jeszcze kwitną tu różne klematisy na przykład. Zachwycam się nim bardzo długo i tak sobie pomyślałam, że ja dzisiaj Wam pokażę, dlaczego ja się w ogóle tak nim zachwycam. Podejdziemy troszeczkę w tą stroną, w tą stronę, podejdziemy do naszych hortensji. To są, słuchajcie, anabelki, ten nasz okrąg anabelkowy, który już tak wiele razy Wam pokazywałam. Widzicie, że ja w ogóle z koszyczkiem dzisiaj jestem, niczym czerwony kapturek. Pójdziemy po prostu zioła sobie zebrać, zioła do ususzenia i później Wam wytłumaczę, dlaczego już chyba piątą partię ich ścinam, ale najpierw anabelki. Zobaczcie, one już są w fazie, no do spania się szykują po prostu. Część z nich już sobie uschła i są takie uschnięte kwiatostany. Bardzo często mnie pytacie, czy anabelki ścinamy na zimę, czy je teraz ściąć, czy po prostu zostawić do wiosny. Różne szkoły są, ja zawsze hortensje zostawiam. Ja nawet z tych kwiatostanów ich nie ucinam, zostawiam te kulki i w momencie, kiedy spada pierwszy śnieg i oprusza nam te kule i ścina to wszystko mróz, to, to jest najpiękniejsza koroneczka świata w ogóle, jaką się ogląda. Ja po prostu naprawdę potrafię pięć minut stać nad taką kulą i patrzeć, co matka natura potrafi wyczyniać najpiękniejszego. Nasze anabelki, zobaczcie, już są złote. To już nie są te hortensje, które oglądaliśmy latem, które się pyszniły, były tu takie sztywne, zielone z białymi kulami, tylko właśnie już widać, że one się chylą do odpoczynku. Jak zresztą wszystkie hortensje w ogrodzie, bo te, które mam przed sobą, które teraz widzicie, no też widać, że one już chcą sobie odpocząć. Najpierw się przepięknie wybarwiły na różowy kolor, jaśniejszy, ciemniejszy, a teraz już w niektórych miejscach też widzę, że zaczynają sobie przysychać. Myślę, że troszeczkę tutaj akurat tych kwiatostanów sobie zetnę na dekoracje świąteczne. Używam złotego sprayu, czerwonych koralików i właśnie za pomocą tych kwiatostanów, czy właśnie naszych anabelek jeszcze tego typu dekoracje robię.
W kontrze do tych roślin, które widzimy tutaj, do złociutko-listnych hortensji. Zobaczcie, jak one przepięknie, same kwiatostany to jedno, ale spójrzcie, jak przepięknie się wybarwiają liście na jesień. Właśnie hortensja bukietowa, e, akurat ta, którą tutaj mam, to są te limonki moje kochane. E, ona się bardzo ładnie wybarwia na taki złoty kolor. Do tego cudnie się wybarwia pęcherznica, która jest w tle. Tu zobaczcie, smyra się po niej dzikie wino, które no wiadomo, jak to wino o tej porze jest po prostu krwisto-czerwone i pomarańczowe. Do tego jeszcze wiśnia ozdobna z bordo listkami. No po prostu całość, ta fuzja kolorów sprawia, że to jest bajka, jedna wielka bajka. Ja uwielbiam ten zakątek tutaj w naszym ogrodzie i ten kontrast, który zakątek ma z płaczącą wierzbą. Ta płacząca wierzba w tym roku nas tak zaskoczyła, jak chyba żadna inna roślina w tym ogrodzie, bo to jest drzewo, które owszem sobie tak powolutku rosło. To jest prezent ode mnie dla mojego męża na którąś tam, na któreś tam urodziny. I pokażę Wam teraz, jak ona urosła w tym jednym roku, bo tak naprawdę okej, była sobie tam duża, rosła, rosła, ale w tym roku przeszła sama siebie. Ja wejdę tu teraz w tą dziurkę, żebyście zobaczyli, <laughs> jak, jakie to drzewo po prostu ogromne jest. My sami jak wróciliśmy, pamiętam z urlopu, to nie wierzyliśmy, że tak buchnęła do góry. No piękna jest i te zwisające gałęzie aż do samej ziemi. Jakoś mnie rozczula bardzo, że tak bardzo jej dobrze tutaj i że nam się tak pięknie rozwija. Ona zawsze najdłużej jest w dobrej formie, jeżeli chodzi o ten sezon jesienny, później zimowy. Naprawdę się bardzo, bardzo dobrze trzyma i widać, że te liście cały czas są takie świeżo-zielone, naprawdę w super kondycji. No i teraz widok na hortensje, żółcące się złote, na bordowe, czerwone listki i ta świeża zieleń no tej wierzby płaczącej, no to słuchajcie, jest dla mnie jeden z piękniejszych kontrastów w naszym ogrodzie. Po tej stronie, ale ja Wam dzisiaj oprowadzanie robię, no ale skoro ja widzę to, co widzę, to chciałabym, żebyście też ponatychali się pięknem razem ze mną i może dobrze nastroili. Po tej stronie, zobaczcie, mamy naszą kochaną moją sosnę, którą oglądam z okna kuchennego. Też Wam tu stanę, żebyście zobaczyli, <laughs> jaka ja jestem malutka przy tej naturze i przy tych naszych drzewach. Sosna jest ogromna, ona przez to, że rośnie sobie sama, że nic jej tutaj nie przeszkadza, to się tak, słuchajcie, rozpyszniła, jest tak duża po prostu. A w sosnę wpleciona jest nasza ukochana winorośl japońska. Ja sobie smyram się po nosku, bo chyba tutaj babie lato jeszcze gdzieś fruwa i mnie mizia. Winorośl japońska, którą widzicie, o, że sobie ją tutaj Wam pokażę.
Moja ukochana winorośl, e, która po pierwsze bardzo ładnie się rozrasta, po drugie kolor, który ona ma, to jest w ogóle nie do podrobienia e, kolor, żadna inna roślina się tak nie wybarwia, w mojej opinii, jak właśnie winorośl japońska. Pokażę Wam w drugim miejscu, jak ona zupełnie inaczej wygląda, w miejscu, gdzie nie jest dużo słońca, bo tutaj, gdzie stoimy, szłam z tamtej strony ogrodu, spójrzcie, on jest zalany po prostu słońcem. W tej drugiej części, gdzie za chwileczkę sobie dojdziemy, nie ma słońca i zobaczycie, jak inaczej się zupełnie ta sama dosłownie roślina sadzona w tym samym czasie e, zachowuje. Tu spójrzcie jeszcze raz, mamy karminową, przepiękną czerwień. Ja potrafię pod tym drzewem stać naprawdę po kilka minut, patrzeć na te liście, przez które smyra się słoneczko, tak że aż y, prążki widać po prostu na liściu y, i podziwiać. E, widzicie na pewno, że jeszcze <laughs> mamy niesprzątnięty ogród. Jest zasłany liśćmi, jest zasłany igliwiem e, i to jest dla nas zawsze najwięcej pracy przed tym sezonem e, takim zimowym, właśnie grabienie, grabienie igieł, grabienie liści, sprzątanie takie ciągłe, ale warto to robić, bo później no, trawnik się, tego trawnika tak naprawdę, słuchajcie, w tym roku wiosną jeszcze nie było. On był w bardzo złej kondycji i jestem dumna z nas, że tak całą rodziną żeśmy o niego naprawdę zadbali, że sobie tak bardzo ładnie odbił. Wchodzimy, słuchajcie, do części warzywnej. Idę, idę dalej z Wami. To są dwie rabaty, które teraz też robiliśmy wspólnie. Tutaj właśnie sadziliśmy jeszcze całkiem niedawno kocimiętkę. A teraz jesteśmy, słuchajcie, przy naszym warzywniku i popodziwiamy sobie dalie. Najpierw podejdziemy do tych, które są wysadzone przy domku, domku ogrodnika. Jak wiecie, on był w tym sezonie odnawiany, malowany. Te dalie, które tutaj są, to już jest końcóweczka. To są naprawdę ostatnie okazy. Te pomponowe maleńkie, tu mamy, ojej, zobaczcie, takie jeszcze duże, ale to tak jak mówię, naprawdę to są ostatnie już kwiaty, dlatego że ja je ciągle ścinam. Ścinam je do naszych kompozycji. To, co widzicie teraz, to są właśnie te kwiatuszki, które ja tak układam praktycznie codziennie sobie i nasz dom gdzieś nimi dekoruję. Powiem Wam szczerze, że jestem sama sobie wdzięczna za to, że je posadziłam. Bo jak zobaczyłam te trzy pudła ogromne, kartonowe dalii, to się trochę przeraziłam, bo tak naprawdę kupowałam je sobie systematycznie od, od stycznia. A to dziesięć, a to piętnaście, a to cztery i nie zorientowałam się, kiedy tych dalii się uzbierało, nie wiem, grubo ponad setkę tak naprawdę. I się w którymś momencie już nawet zastanawiałam, czy ja na pewno je wszystkie wysadzę. Zrobiłam to, znalazłam chwilę wolną i jestem sobie sama wdzięczna, bo uważam, że to wszystko wygląda zjawiskowo. Zobaczcie, one cały czas, cały czas kwitną. Okej, są tu takie do, o, tak jak te do wycięcia, do sprzątnięcia. Znajdę, mam nadzieję, dzisiaj chwileczkę wolną, to tym się zajmę. Ale do pierwszych przymrozków one naprawdę spokojnie, zobaczcie, cały ten ogród, całą tą część będą nam tutaj dekorowało. Jestem zachwycona nimi. Dalie w naszym ogrodzie są chyba czwarty czy piąty sezon i myślę, że w przyszłym roku jeszcze ich troszeczkę dokupię, a na pewno porozmnażam te, które już mamy. Dalie mamy również w tej rabacie, w tych rabatach takich podniesionych, pamiętacie? Duże czarne rabaty, tu pod spodem są, naprawdę są. I też cały czas, słuchajcie, tej żółtej nie widziałam, ona dopiero teraz zaczęła kwitnąć. Ja się czuję jak mała dziewczynka, która dostaje po prostu ciągle nowe prezenty, bo te kwiaty zaskakują tak naprawdę dzień po dniu. Co chwilę tu przychodzę i co chwilę coś nowego rozkwita, tak jakby one chciały mnie pocieszyć, że to już koniec sezonu, że już końcówka jesieni. Na zasadzie nie martw się, nie martw, zobacz, jakie jesteśmy piękne, jeszcze sobie poucinaj i się trochę ponatychaj tym naszym pięknem. Tu zostawię koszyczek teraz, zobaczcie, w tej części, tu jeszcze na pewno widzicie, mamy dyńkę, mamy cukinię, to wszystko jeszcze pozbieram te ostatki. Tu sobie zostawię koszyk za pamięci, przyjdziemy tutaj za chwileczkę, e, dlatego że będziemy ścinali e, zioła. Zetniemy sobie ten zielnik, zetniemy sobie wszystkie właściwie ziółka, jakie mamy, bo będą nam potrzebne za chwilę i zrozumiecie to, myślę, za dwa odcinki, do czego były podcięte. Jeżeli macie zielniki u siebie albo macie zioła na tarasach, balkonach, to proszę zetnijcie je teraz i ususzcie, dobra? Bo będziemy coś z nimi robili. Wchodzimy, słuchajcie, na naszą kwietną avenue, jak ja to się śmieję, czyli na te rabaty bylinowe po prawej, po lewej, które wspólnie robiliśmy wiosną. W tej chwili widzicie, że to są chaszcze już częściowo podsuszone. Już się powoli ususzają nam tutaj kosmosy. Niektóre jeszcze kwitną, tak jak widzicie, ale bardzo duża ilość też no już jest suchymi nasionkami. Ja to będę za chwileczkę zbierała, żeby mieć na przyszły rok. Mamy różne kosmosy i te dubeltowe, takie podwójne i pojedyncze, w różnych kolorach, najróżniejsze. Ja je kocham, co roku są w naszym ogrodzie. I znowu dalie. No zobaczcie, no po prostu one kwitną z każdego rogu, wszędzie gdzie je tylko posadziłam, y, cały czas jeszcze zachwyta, zachwycają. To, co widzicie na wizji w tej chwili, to jest dokładnie ta jedna i druga strona, te kwiaty, byliny latem. Tak one wyglądały tutaj latem. A w tej chwili, no tak jak widać, one już po prostu są częściowo przyschnięte, szykują się do odpoczynku. Będę je teraz niziutko ścinać, czyścić w ogóle te całe rabatki. Część bylin już sobie rozmnożyłam, czyli matecznik, dużą roślinę, łopatą ciachnęłam na cztery części i z jednego matecznika mam cztery jakby rośliny całkiem nowe. Porozsadzałam je już w różne części ogrodu. Ja lubię to robić tak do połowy października. Wtedy mam największą gwarancję, że te roślinki no po prostu się przyjmą. Przechodzimy przed, pod moim ukochanym drzewem, o którym Wam ciągle opowiadam i ciągle tu stoję. Co roku na Instagramie wyciągam rękę z owocem z tego drzewa. Wy już wiecie, nasi stali widzowie wiecie, że to jest Pach, pani pigwa. <laughs> Pani pigwa, która wydaje cudowne owoce w kształcie gruszki, złociutkie, żółciutkie, pyszne. Będziemy jeszcze robili jedną konfiturę właśnie z tych owoców. Powiem Wam szczerze, że gdy sadziliśmy to drzewo, ja nie spodziewałam się, że ono tyle owoców wyda i to w tak krótkim okresie czasu i że przede wszystkim te owoce są tak pyszne i no, Boże, jak żałuję, że tego nie czujecie. Jak tu pachnie. Po prostu, słuchajcie, nie wiem, jak te olejki eteryczne się rozchodzą, ale przechodząc obok tego drzewa, jest tak specyficzny zapach, cytrynowy, taki leciutki. Uwielbiam ten zapach, uwielbiam te owoce, ich smak i dobrodziejstwa, które niosą ze sobą. No i uwielbiam to, w jaki sposób te listki się wybarwiają, bo one są po prostu cytrynowo żółciutkie. Od pani Pigwy chodźcie, pójdziemy do tej części warzywnej naszej. Jak nas pan Kosmos tu przepuści. A się rozbuchał kawaler w tym roku. Bardzo duże w tym roku te kosmosy urosły. Zobaczcie, ja mam metr sześćdziesiąt, one są praktycznie e, mojej wysokości. Chodźcie tędy tą naszą ścieżynką. E, pokażę Wam, bo mamy jeszcze resztki warzywek. Też w tym tygodniu zaplanowaliśmy e, no, wykopywanie buraczków przede wszystkim. Ja już tutaj zaczęłam, tak jak widzicie, takie okazy piękne są. Będziemy robili za chwileczkę jeszcze buraczki takie na zimę do słoików. E, mamy buraczki, mamy seler korzeniowy, mamy natkę pietruchy, natkę selera, lubczyk cały do ścięcia i węzły będziemy robili jeszcze na zimę, takie typowe węzły rosołowe. Jeżeli nie wiecie, jak je zrobić, to jest odcinek tu gdzieś albo tu będziecie teraz mieli kartę do tego odcinka o przechowywaniu ziół na, na zimę i między innymi opowiadam o tym, jak łączę lubczyk, nać pietruchy, seler, gałęzie, nat, natki właśnie, zwijam w węzeł i w taki pojemnik wkładam do zamrażarki. Później jak gotuję rosół zimą, to tylko taki węzeł wystarczy rzucić do gara. Cudowny, prosty sposób. Za mną, tak jak widzicie, jest już nasza szklarnia, bardzo uśpiona. Uśpiona, z sucheluszkami, za, zaschnięte już mamy łodygi pomidorków. Specjalnie to zrobiłam, żeby było mi łatwiej oczyszczać nasze donice. Też w przyszłym tygodniu zaplanowaliśmy takie już ostatnie prace w tym miejscu. Wbrew pozorom, końcówka października, początek listopada w naszym akurat ogrodzie to jest no, taki bardzo pracowity czas. Właśnie takie przygotowywanie ogrodu no do zimy tak naprawdę. Jeszcze tu Wam zobaczcie, tu już są rabaty wykorzystane i tu też zobaczcie dalijki, jakieś pajęczynki i też dalie, akurat takie kaktusowe, przepiękne. No ja, być może wyda Wam się to dziwne, że ja się tak natycham i cieszę tym pięknem, ale mnie po prostu rośliny, które o tej porze zwłaszcza kwitną i tak zachwycają, no rozczulają mnie na całego. Chodźcie do drugiej części ogrodu teraz przejdziemy. Idziecie dzisiaj tak ze mną, tak jak ja co rano sobie z kubkiem kawy, jak mam tylko chwilkę wolną i nie jestem rano w redakcji, właśnie tu się tak przechadzam w szlafroku, póki jeszcze mogę, albo już w bezrękawniku, jak jest zimniej. Chodźcie teraz tędy, przepuszczę Was tutaj.
Żeby na kamerę nam kosmos <laughs> nie wyszedł. Idziemy do tej części, gdzie mamy drugą szklarnię i łany e, kochanych moich Marcinków, e, które uwielbiam i nie przypuszczałam, że one się tak rozrosną, tak rozbuchają. E, te dwa łany, zobaczcie, jakie one są ogromne. Też Wam tutaj stanę, żebyście mieli mniej więcej porównanie. Myślę, że nie wiem, z dwa metry z tej strony, z tamtej strony. E, dosłownie z trzech malutkich e, roślinek powstały. Rozczula mnie tutaj kolor mm, tych astrów. E, on jest taki, no nie wiem, taki powiedziałabym, że wręcz bajkowy, bo to jest ani błękit, ani fiolet. No taki przepiękny, bajkowy, dziecinny kolor, bardzo promienisty, taki pozytywnie nastrajający. Też będę je rozsadzała jeszcze. Możecie to na wiosnę zrobić, można jeszcze teraz. Astry to są takie kwiaty, które sobie naprawdę radzą tak naprawdę wszędzie i nawet nie zauważycie, jak będą Wam zabierały, zabierały coraz więcej przestrzeni i się rozrastały. Tutaj o tej porze dnia jest troszeczkę cienia, za to jest słońce w tej drugiej części ogrodu, gdzie mamy owocnik, drzewa owocowe rosną i gdzie jest nasze miejsce, hamakownia tak zwana, czyli tam, gdzie my odpoczywamy. Chodźcie, to Wam pokażę bliżej. W tym roku bardzo nam, ale to bardzo obrodziły jabłka. Bardzo się cieszę, bo miałam w planach właśnie konfiturę jabłkowo-pigwową. O, i teraz będzie fajnie widać winorośl japońską w tym miejscu. Zobaczycie, jaki ona ma inny koloryt. W tej części, w naszej hamakowni, nie ma tak dużo słońca, jak w tamtej, w której byliśmy, gdzie była ta ogromna sosna. Jest tutaj słoneczko, ale o różnych dniach, a nie cały czas. Dlatego też winorośl japońska w tym miejscu zachowuje się, spójrzcie, zupełnie inaczej. Ona ma inne wybarwienie, te liście nie są krwisto-czerwone, ale mają takie po pierwsze maźnięcia czerwoności, dużo później czerwienieją, a są rdzawe, taki rudawo-rdzawy kolor poprzeplatany zielenią, gdzieniegdzie czerwone plamki. Słuchajcie, to jest niby ta sama roślina, sadzona dokładnie w tym samym czasie, a naprawdę zupełnie inaczej się zachowująca. To miejsce, gdzie latem wiszą hamaki, jest tu taka nasza chilloutówka, jak to my się śmiejemy, gdzie są żaróweczki, które zapalamy wieczorem. Teraz naprawdę widać, że ono jest w totalnym uśpieniu. Też będziemy tu jeszcze sprzątali. Ja Was tak oprowadzam trochę po niesprzątniętym ogrodzie, ale specjalnie to zrobiłam, żebyście zobaczyli taki prawdziwy ogród, a nie taki wyniuniany właśnie na przyjście gości, tylko chciałam Wam pokazać, jak on tak naprawdę wygląda, na jaki ogród ja patrzę, jak codziennie tutaj wychodzę. Zabieram Was w tą stronę, przejdziemy sobie teraz przez nasz tunel, tunel, który jest niezarośnięty, dlatego że my go dopiero robiliśmy w tym roku. Pamiętacie, że wiosną Huragan nam położył ten tunel tak naprawdę, nie było tu nic. Mój mąż go od podstaw odbudował od nowa, uratowaliśmy dzikie wino, które tu się pięło i one, tak jak widać, tu przejdę Wam pokażę, już sobie, słuchajcie, odrosło i sobie bardzo fajnie radzi. Myślę, że w przyszłym roku to już będzie zupełnie inna roślina, w innej kondycji. Teraz widać, że to są młodziutkie pędy. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że nam się ura- udało uratować po prostu ten tunel i że być może w przyszłym roku już podejdę do Was tak jak zwykle właśnie tą obrośniętą częścią. Tu jak widzicie stoi mój ulubiony biały stolik, przy którym latem sobie jemy obiadki albo pijemy prosecco, a teraz służył mi za taki stolik roboczy, bo przycinam pelargonię, fuksję. Mówiłam Wam często na Instagramie o tym, że ja rośliny takie balkonowe, tarasowe zi-, zimuję, po prostu nie, nie wyrzucam ich, nie kupuję co roku nowych, tylko właśnie je ucinam. O, tu widać, że jest taka świeżo przycięta właśnie donica. Albo macie już w tej chwili o tym odcinek, albo będzie dosłownie na, na dniach o tym, jak, jak przycinamy rośliny, żeby dać im to drugie życie, tak żeby one ten sezon zimowy sobie przetrwały. Tu na pewno, jeśli odcinek już jest, to będziecie mieli kartę do niego. Przechodzimy tędy obok tego stołu i moich prac. Ja tu w pracy ciągle <laughs> jestem i widzicie, że tak rzeczywiście to życie się toczy, że nawet gąbka jest na wierzchu, bo co chwileczkę czyścimy właśnie stół z opadających liści. Spójrzcie, kolejna winorośl japońska, ta sama roślina sadzona w tym samym czasie. Zobaczcie, co tu jest innego. Nie dość, że ta jest inna, bo ona już w ogóle, po pierwsze te listki jej opadły bardzo mocno. Widać mocno, że one są takie, widzicie, jest dynia, są liście winorośli w tym miejscu, są takie no bardzo rdzawe, a tak naprawdę ta czapa, którą teraz widać z tej strony, my tak to nazywamy, że czapa z winorośli, bo ona się bardzo mocno rozrosła, chyba najmocniej pokazuje różnicę kolorystyczną, że to jest w ogóle zupełnie inny kolor, aniżeli e, no, winorośl tam przy sośnie. Lecimy dalej e, w tą stronę, takie duże koło zatoczyliśmy e, ogrodowe. E, Wszędzie widać panią jesień, taką, która już usypia ten ogród, daje mu odetchnąć, wszędzie są liście, my co chwilę je grabimy, one co chwilę nowe spadają, to jest taka never ending story jesienna. Tu jak widzicie już poczyściłam sobie częściowo rabatki, z, poprzycinałam i wsadziłam tulipany. Tulipany, narcyzy, też bardzo dużo. W tym roku robiliśmy dosadzenie tulipanów, bo one po prostu po iluś latach gdzieś tam giną w glebach. W tym roku postanowiłam, że chciałabym znowu je zaprosić do nas, żeby znowu przez kilka lat tutaj sobie były i zachwycały nas wiosną. Także powolutku już tą część mamy oczyszczoną. Zostały mi jeszcze funkie, liście funki do obcięcia, bo no już one nie wyglądają ładnie, już je trzeba po prostu ściachać, oczyścić.
I tak naprawdę będzie wszystko, myślę sobie. Och, wiem, co jeszcze chcę Wam pokazać i czym się ja zachwycam w tym ogrodzie. E, mówię o kiwi. Zobaczcie, jaki to jest kolor, jaka to jest przepiękna żółć. E, na te konkretne liście patrzę, siedząc e, w naszej kuchni, pijąc rano kawkę. E, właśnie taka ogromna kopuła energetycznego, pięknego, żółtego e, koloru zachwyca mnie e, od samego rana. E, I zawsze co roku mam tylko marzenie takie, żeby jak najdłużej były te żółciutkie liście, żeby jak najdłużej no po prostu zachwycały. Przed nami mnóstwo pracy, na pewno to widzicie, bo oprócz tego, że musimy oczyścić trawnik, to musimy również rośliny, a bardziej karpy roślin, takich jak dalie, po prostu wyjąć wszystkie z gleby, uciąć te rośliny, oczyścić karpy, wysuszyć je i ułożyć odpowiednio do przechowywania, żeby w przyszłym roku również nas cieszyły. To samo zresztą z mieczykami. One jeszcze kwitną, tak jak widzicie, ku naszemu zaskoczeniu, bo ja nie pamiętam, słuchajcie, takiego sezonu, takiego lata, żeby mieczyki pod koniec października, czy wręcz na początku listopada jeszcze kwitły, bo tam są gagatki takie, które dopiero jeszcze rozpoczynają kwitnienie, więc ja nie wiem, jakieś szaleństwo w tym roku. Chyba dobrze im u nas. Mieczyki muszę wykopać. Próbowałam mieczyki zostawiać na zimę. Wiem, że część dziewczyn tak robi, część ogrodziarzy w ogóle tak robi, że nie wykopują mieczyków, tylko zostawiają w glebie. U nas to się nie sprawdza, one po prostu tej zimy no, nie przeżywają. Taka pogoda jak dziś, kiedy mamy po prostu pełne słońce, kiedy jest w miarę ciepło, no bo te ostatnie dni naprawdę, słuchajcie, było bardzo zimno, nigdy nie mogłam sobie pozwolić na to, żeby tak wyjść ubrana do ogrodu. A dziś jest tak, że właśnie jeszcze mogę, jeszcze mogę się ponatychać, powystawiać twarz do słońca, pokorzystać z tej energii koloru przede wszystkim. Nie raz, nie dwa ja Wam mówiłam, że dla mnie nasz ogród mm, najpiękniej wygląda właśnie jesienią. Wtedy, kiedy jest feria barw, kiedy fuzja kolorystyczna po prostu przechodzi kolor w kolor, aż niebywałe po prostu. To są takie koncerty kolorystyczne. Ja się śmieję, niebywałe dla oka. Złota polska jesień, myślę, że nieprzypadkowo karmi nas tym swoim pięknem właśnie przed zimą, przed listopadem, <laughs> takim jakim no, on jest. Właśnie dlatego, żebyśmy ponatychali się po prostu energią z tych kolorów, pozachwycali tym, co widzimy i jakoś jak najdłużej, jak się da, byli w tej dobrej kondycji i zachwycie nad przyrodą właśnie na te miesiące zimowe. Mili moi, ja mam nadzieję, że ten dzisiejszy spacer, być może trochę chaotyczny, robiliśmy co mogliśmy, <laughs> żeby Wam pokazać to wszystko, tak troszeczkę tej energii przesłać i, i tych moich zachwytów, że ten dzisiejszy spacer po pierwsze Wam się spodobał. Jeżeli tak, to napiszcie koniecznie nam pod spodem w komentarzach, że było ok, dajcie kciuki w górę.
E, Po drugie, jeżeli nie macie roślin takich, które przepięknie wybarwiają się na jesień, typu trzmielina oskrzydlona, typu perukowiec, typu berberys, no winorośl japońska moja ukochana. Jeśli jeszcze nie macie tych roślin w swoich ogrodach, choćby malutkich, to mam nadzieję, że te dzisiejsze widoki trochę Was zachęciły, żeby je zaprosić do Waszych ogrodów. Ja uważam, że one robią, te roślinki, robotę całą po prostu jesienią. Lubię też kontrastować rośliny, typu na przykład w zwykłych tujach, takich w goldzikach, gdzieś poprzeplatać te tuje dzikim winem właśnie, albo na przykład właśnie puścić tam winorośl japońską czy kiwi, żeby te kolory się poprzeplatały, tak jak tu widać, że po prostu naprawdę można stać pod taką ścianą i patrzeć na te dzieło natury. Ja Wam za ten dzisiejszy spacer bardzo dziękuję. Idę teraz pościnać te zioła, bo tam zostawiłam koszyczek, pamiętam to. Zetnijcie swoje zioła, jeżeli macie, ususzcie je, będziemy coś z nimi robili. Za dziś bardzo, bardzo dziękuję. Tu macie karty do kolejnych odcinków ogrodowych, jeśli chcielibyście zostać z nami. Nie żegnam się na długo, bo wiecie, że my się widzimy dosłownie za kilka dni. Do zobaczenia.